Zobaczmy, jak Monika Kociołek sobie z tym poradziła, moi drodzy.
Witam was, kochani, w najnowszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przyjechałam do Hula Kula, do centrum rozrywki i spędzę tutaj cały dzień. Będę sprzątała kible, będę maskotką, będę menadżerem, będę robiła bardzo dużo ciekawych rzeczy, także oglądajcie do końca.
Ja pierdzielę.
Mam nadzieję, że zostawicie łapkę, bo to mnie bardzo motywuje.
Dziękuję za potencjał na odcinek. Weź, złodzieju się uspokój.
Subskrypcję. Zaczynamy. Ja się tam boję.
Teraz ja, teraz ja od ciebie ukradnę, bo planowałem też o tym nagrać, ale zobaczymy.
Piękny widok.
A ty co, będziesz tak stał? To zrobiłam! Mam deskę myć? Teraz ty z pracy zwolnią. czterdzieści jeden. czterdzieści cztery. A wy co się opieracie?
Pamiętasz wszystko?
A co muszę pamiętać? Którędy to się wychodzi?
No właśnie jesteśmy spóźnieni, kochani.
Właśnie wiem, kurde stary, mamy za pół godziny być w pracy.
Aha, czyli, yy, czyli ona yy, musiała iść do normalnej pracy i zaczyna od tego, że spóźni się do normalnej pracy. Mhm. Nie, to udręka oglądać moje filmy, ale Lego kozak. Yy, no ja wiem, że udręka, ale wiesz, za Lego można się poświęcić. Wiesz, co chodzi, nie? Rozumiesz. Lego.
A ja jestem totalnie nieogarnięta. Nawet gdybym była umówiona, nie wiem, na siedemnastą, dwudziestą jakąkolwiek, to ja i tak się zawsze spóźniam.
Dobrze, że
O, dobrze, że idziesz do normalnej pracy. Bardzo fajnie.
ja się nie spóźniam.
Spóźniam się przeze mnie trochę. A nie, ja często się spóźniam przez ciebie.
Ale ja nie o tym mówię. Kurde Monia, tak mamy już pół
Ej, serio, są osoby w internecie, których fenomenu po prostu nie rozumiem. I Monika Kociołek jest, należy do właśnie takich osób. Nie wiem. Znaczy ja wiem, że ona jest w tym teamie i tak dalej. I ten team jej y, bardzo dużo dał. To jest oczywiście zrozumiałe. Natomiast niektóre osoby są tak nieciekawe. Nagrajcie razem, jak składacie Lego. To jest pomysł. E, niektóre osoby po prostu są tak nieciekawe, że nie rozumiem, dlaczego mają taką popularność. Nie mówię, że ten nie zasługuje, ten nie zasługuje, tylko po prostu nie rozumiem, nie?
godziny spóźnienia.
Nie wiem, właśnie pierwszy dzień w pracy, ale już będę spóźniona.
Nie jesteś siedemnastoletnią dziewczynką, nie zrozumiesz tego? Kurczę, pieczone, chciałbym być.
Jestem trochę zestresowana, szczerze wam powiem, bo się też godzinę spóźniłam.
O pracowników tak dbają?
E, ej, Zebo, a o czym kolejny odcinek masz? Znaczy ja domyślam się, że wiem, ale zastanawiam się. Takie trzy, odci- trzy odcinki mi powiesz, o, o czym masz. Bo jak, no tak, będziesz szybciej ode mnie na pewno, ale jestem, jestem ciekaw.
Tutaj na stałe zostanie.
Jeśli jeszcze jesteś.
Jak zawsze chciałam skoczyć jakieś takie ubranie, jak zawsze widziałam jakieś takie maskotki na mieście, to byłam ciekawa, jak to jest. Jestem prawie gotowa.
Jak milion dolarów.
Tak. Pierwszą aktywnością będzie Hula Park. I będę
Boli cię sukces wielkiej pani Moniki, to też prawda.
maskotką.
No lepiej teraz jest.
Śmiesznie wyglądał?
No uśmiechasz się.
O, taki, taka praca fajna.
Moi drodzy, za każdym razem jak ktoś mnie zapyta, Mati, co jak, co jak YouTube przestanie istnieć? Co, co jeśli, co jeśli z YouTube'em nie wyjdzie? To tutaj. Albo pod mostem, albo jako maskotka. Potrzebna foliowa czapka do ochrony przed głupotą. Dobra, ogarniemy to, stary wujek Falo.
Cały czas.
Ej, ale się jaram, wiecie dlaczego? Bo teraz jestem incognito i nikt nie wie, kim jestem.
A myślicie, że normalnie by mogła, nie mogła chodzić? Że wszyscy wiedzą? Oni wiedzą.
Jestem śmieszna? Piąteczka! Oj, nie pomachał mi. Dzień dobry. Piąteczka? Przytulas? A ja mam mówić coś czy nie? A kuku. Hej.
Się przytulić?
Jeszcze jednego przytulasa?
Zawsze możemy, żeby zostać wielkim kręgliem. A ja na przykład chciałem zawsze zostać Chase'em z Psiego Patrolu.
Ja nic nie widzę. Proszę, proszę.
Chase is on the case.
Chcesz balona?
Tak, Dziękuję, pani Gruszko.
Proszę. Ja nie jestem gruszka, jestem kręgiel.
Niebieskiego.
To pa! Bu! Bu! Nie dam rady!
Też nie lubię, też lubię Lego, ale nie jesteśmy na takie rzeczy, dlatego kupiłem sobie zestaw za stówę. O, Elvis.
Ale gorąco mi. Ciężka robota. Przebieramy się i lecimy dalej. Pomóż mi!
I ja też myślałem, że fistaszek, tak.
Jak ja mam z tego wyjść? O! Ja już się przebrałam i teraz będę animatorką w Hula Parku. Dajcie znać, jak zobaczycie ten odcinek.
Jak myślicie, to jest jedenaście minut filmu. Ile ona musiała, ile ona pracowała w każdej... Yy, yy, ile ona pracowała w każdej robocie? Ktoś napisał tutaj, mam dla ciebie taki challenge, pójdź do normalnej pracy i naprawdę normalnie w niej pracuj.
Oczywiście, czy podoba wam się taki format i czy chcielibyście mnie zobaczyć w różnych innych miejscach pracy?
Siema Jakub. piętnaście sekund, pół godziny max?
Bo mam pomysł, żeby zrobić z tego serię, żebym pracowała w przeróżnych miejscach, powiedzmy na przykład w kinie, czy tam w Energylandii.
Nawet mi się to tak wydaje. Ja myślę, że to jest piętnaście minut. Do pół, do pół godziny.
Także dajcie znać, gdzie byście chcieli mnie zobaczyć, w jakiej pracy i ja postaram się to nagrać.
dwadzieścia.
Co robi animator?
Na przykład pilnuję placyku, czy żadnemu dziecku się nic nie dzieje.
Animuję.
Czasem
Animuję.
trzeba wchodzić na konstrukcję, bo jak dzieci płaczą, no to je stamtąd ściągamy.
Norbert, ok.
No i ogólnie zapewniamy im rozrywkę, jakieś atrakcje, animacje, także...
Okej, dobra. Sprawdźmy, jak się bawią dzieci i czy nic się im nie dzieje. Nic wam się nie dzieje? Wszystko jest dobrze? Tak. Super. Fajnie się bawicie? Tak. A to są jakieś zjeżdżalnie straszne. To jakieś rury.
Jak się bawicie, kochani?
O!
Animator animatoruje. Właśnie, sorry.
Tutaj są tylko rury albo wyżej wejście. Idziemy wyżej.
Widzicie, praca operatora nie jest wcale taka łatwa.
Chciałem być wyżej.
Ej, czuję się, jakbym miała siedem lat. W którą stronę idziemy? O matko. Tutaj się trzeba wspinać. Ja umrę tu. Pedro.
Tam nie wejdę.
Stanczek.
Musisz.
Nic nie muszę.
Dobra, ja idę tutaj. Pedro, pamiętaj, że cię kochałam. Czy to się zarwie?
To ty masz pomagać
Ej, a przypadkiem praca animatorki nie, nie polega na tym, żeby zabawiać dzieci, a nie chodzić sobie po tunelach?
Dzieciom, pamiętaj.
Coś słyszałam, jak skrzypło, ja się tu boję, że może to się zarwie. Mam dość tej pracy.
To jest dopiero początek zmiany, kochanie.
Wszystko dobrze, dziewczyny? Tak. No super. Jak się stąd schodzi? Jak to? Ja się tam boję.
Ale to nie możesz mówić przed dziewczynami, że się boisz.
Nie, nie, nie boję się, nie boję się. Wszyscy są szczęśliwi, nikt nie płacze. Można kończyć tą robotę. Ja się boję.
Nie.
Pedro, się tu nie mieszczę!
A ja jak mam się
Ja, to, to nie, nie można tak.
zmieścić?
Pedro! Nagrywasz?
Nie, <laughs> jak mam nagrywać, dziewczyno?
Ja jestem strasznie boi dupa, no. Ja nie wiem, jak ja walczyłam na fejmie, szczerze. To nie byłam ja chyba. Przygotujemy urodzinki. Tutaj mamy serwetki, talerzyki, kubeczki. Chcę przerwę obiadową.
Zrobiłaś sobie jakieś kanapki w pracy?
Nie, a nie dają tu w pracy nigdy jedzenia?
Nie, no samemu trzeba sobie robić jakieś kanapki.
Tak? To jest chyba moje ulubione zdanie do tej pory. Mamy talerzyki. A serwetki które dawać? No białe dam, nie?
No nie wiem, pracowałaś w gastronomii, to powinnaś wiedzieć, kochanie.
A właśnie, no pracowałam kiedyś, ale dwa dni. Po dobrej stronie to stawiam? Czemu mi nic nie mówisz?
Dobrze jest.
No i dobra, wszystko zrobione.
Chwila przerwy, moi drodzy, chwila przerwy i lecimy dalej.
Jak chcę czerwony? O Jezu, ta jak to tam wyrzuciła.
Niebieskie wygrały.
O, brawo! U, chyba wygram! Wygrałam. To dzięki, piąteczka. <laughs> A to tu...
Animatorka i wygrała z dziećmi. Zajebiście.
Piąteczka.
Fajowo.
Przebieramy się z tego i jestem ciekawa, co teraz będziemy robić, ale musimy zjeść najpierw Pedro, bo jestem strasznie głodna.
Superancka Monika.
Ja w sumie bym sobie walnęła jakiegoś szocika, bo tam jest bar. Tylko nie wolno pić w pracy, co nie? Dzień dobry.
Tylko w łazienkach. Coś tutaj jakby e, koleżanka mogła ci pomóc, to...
Ciereczka, mopik. I zapraszam.
Dobra. Pani Swieta dała mi cały sprzęt. Kolejnym krokiem jest sprzątanie. Nienawidzę sprzątać.
Ja jako animator się załamuję, w ogóle nie potrafię zajmować się dziećmi. No.
Ale trzeba to zrobić. Pamiętajcie, żeby dbać o porządek, moi drodzy. Jak ja tu zobaczę jakiś papier na ziemi, albo jak ja tu zobaczę jakiś obsrany kibel, to od razu po dupsku leję. A ty co, będziesz tak stał?
A mam siedzieć i nagrywać? W sumie to jest dobry pomysł, czekaj.
Bo karma cię dopadnie.
Już mnie dopadła, że muszę się dzisiaj z tobą tu użerać i nagrywać to wszystko.
A tu od dołu też?
Ciekawe, czy lustro wytrze.
Od dołu nikt nie patrzy.
Tą ścierą nie będziesz chyba myła lustra.
Ale tu było mokre, po prostu chciałam przetrzeć.
Taką ścierą się same smugi robi.
Dobra, to nie robię, to jest umyte już te lustro. Wygląda na umyte.
Ja się zastanawiam, czy niektórzy ludzie nigdy nie, nie, nie sprzątali nic w domu? Jak myślicie? Jest, jest naprawdę coś takiego, że na przykład mama powiedziała posprzątaj pokój i oni nie robili tego w ogóle?
Chyba twoja mama ci musi szkolenie zrobić następnym razem, jak do nas przyjedzie. Bo tu widzę, są
Nie zatrudniłem jej do sprzątania, bo bałem się, że, że, że sanepid mi dupę rozjebie. Aż tak, aż tak mocno?
braki, są braki, naprawdę.
I tą samą ścierą, co umywam?
Piękny widok.
Masz taki na co dzień.
No właśnie nie, takiego nie mam.
A co co?
No nic, chciałem na pamiątkę mieć.
O, to jest kubka. Nie chcę tej kupy sprzątać. Tą ścierą samą mam deskę myć? Dobrze jest, dobrze jest. Ja nie narzekam. To też praca. Kiedyś jak mi nie wyjdzie, to też będę sprzątała kible i co?
Można mieć służbę sprzątania. A, to ja nie miałem.
Nic takiego. Ej, musimy kupić sobie taki płyn, bo to jest do wszystkiego.
A może źle przeczytałaś e, instrukcję?
No czytać umiem, bez przesady.
Wow.
Sorry, ale tutaj
Dowiadujemy się czegoś nowego o Monice Kociołek.
ślady ci robię.
No właśnie, to lepiej się uspokój, bo będziesz zaraz sprzątał.
Potrafi czytać. Elita.
Kurde, ale jestem łeb. Najpierw posprzątałam tu, a teraz muszę tu wejść i sobie robię ślady, no.
Dobra, nagrany mamy, chodź.
Nie, ja chcę umyć.
Tak?
No tak, ja nie robię na pół gwizdka wszystkiego jak ty.
No dobra, to ja będę
A czyli sprzątaczką w życiu nie wyszło? <clears throat> A czemu tak mówisz?
tam czekał, wiesz?
No weź przestań, chodź tu.
Ty sobie sprzątaj, już nie jest potrzebny.
Jesteś.
Czy on tak powiedziała?
Jesteś.
Jedna jaka? Zara.
Jesteś! Halo! O nie, nie będziesz tak mnie traktował. No i zobacz, jak wypucowany, o. Co zrobiłam?
To jest jakieś tłuste, to chyba wiesz co, to nie jest do tego.
A on tak powiedział.
Bo to jest do wszystkiego.
A może źle przeczytałaś?
No czytać umiem, bez przesady. Koniec roboty na dziś. Ciężka robota, naprawdę.
Co, kolejna fucha?
Ty tylko nagrywasz, a ja tutaj tyle rzeczy robię. Kurde, jakie to... Ej, czuję się taka, wiesz, ważna. Ej, wyglądam jak kierownik totalnie. Pracuję jako marketing manager i rozwieszam plakaty w łazience.
Marketing manager rozwiesza plakaty w łazience. Proszę bardzo.
Mocno trzeba zdjąć? To trzymasz?
Nie.
To muszę sobie poradzić, kurde.
Jak menadżer sam przychodzi, to sam sobie radzi.
Zaraz mnie z pracy zwolnią, kurde, plakatów nie umiem rozwieszać. Dzień dobry.
Pani się poci, czy...
Yy, nie, tutaj zapraszam do recepcji głównej. Dzień dobry.
Się tak nie opiera, kochani.
A, <laughs> okej.
Siema, siema wszystkim, którzy przychodzą. Siemolo.
Poprosiłbym buty czterdzieści cztery i trzydzieści siedem.
czterdzieści cztery
siedem osiem trzy dwa jeden siedem osiem dwa trzy.
i trzydzieści siedem to było? Proszę bardzo.
Sprawdzam, to nie numer, ale dzwoni już wydawca.
Dzień dobry. Jaki rozmiar będzie?
czterdzieści jeden.
czterdzieści cztery.
Jeden chyba miał być.
A, czterdzieści jeden.
Dzień dobry, ja coś chyba wygrałam i poprosiłabym grę skoczki.
Dzień dobry. Proszę bardzo.
Super, bardzo dziękuję.
Proszę. Ej, co oni się tak tam opieprzają? Idę ich pogonić. A wy co się opieprzacie?
Oho.
No i dobrze, i o to chodziło. A jak w ogóle gotowi na dzisiejszy serwis?
Idealnie, przygotowanie, wszystko gotowe.
To powodzenia życzę w takim razie.
Nie dziękujemy.
I nie ma gadania. Kolejną pracą jest
Co jest?
No pokaż. Kręgle są. I będę teraz instruktorem, właśnie instruktorem
Mhm, okej.
kręgli. No po prostu będę pomagać. Komuś na przykład wleci gdzieś kula, to muszę wejść pod spód na przykład.
Kręglarką. Kręgielką.
Siema chłopaki, siema, siema, siema.
Kręglem.
Jak tam dzisiaj pracka?
To ty mi powiedz.
No dobrze, ja dopiero przyszłam na zmianę.
A, no ja też właśnie.
No to widzisz. A my gramy teraz?
No tak.
A to wy też gracie jako instruktorzy?
Musimy umieć.
Dobra, to co? Monika?
Pamiętasz wszystko?
Tak. A co muszę pamiętać?
Strzałeczka w lewo kasujemy, strzałeczka w dół przechodzimy dalej.
No i gramy, moi drodzy.
Kręgarzem. Kręgarzem jest dokładnie. Pionkiem chyba. O, shots fired widzę.
Przypomnienie, jak się rzuca, pan instruktor. Lewo czy praworęczna?
Prawo.
Prawa noga tutaj.
Yy, nie wiem.
Nie mogę bliżej?
Mogę, ale tutaj mamy przygotowanie do rzutu najpierw. Drugą nogę stawiamy, żeby ta kropka, kropka była pomiędzy nogami. I przy lewym już wyrzucasz, tak? Wzdłuż tej kropki wyrzucasz.
Uszami rusz i znikaj już. Kręgowcem jest, no. Bezkręgowcem, ja myślę nawet. Pantofelkiem.
No i sztos! Ej, coś tam nie działa. Idziemy tam? Zawsze chciałam tam wejść, zawsze, po prostu moje marzenie, jestem ciekawa, jak tam jest. O kurde! O kurwa! Zajebiście tu jest! To są jakieś przyciski. Co to są
YouTube nie dał znać. To jest popierdolone. Osoby wspierające, moi moderatorzy też nie dostają powiadomień o tym, że mam live'a. Zuzanna Magdalena, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Dziękuję, że, że wspierasz kolejny miesiąc i bardzo mi przykro, że ominęły cię dosłownie, kurwa, kurczę, yy, trzy godziny dwadzieścia minut live'a, nie?
za maszyny? Mocne, tak szczerze. Którędy to się wychodzi? Kurde, jak tu się dużo dzieje. Zaraz kolejna robota, wymiana tiketów w maszynach. Dobra, leci. Dostajecie karteczkę i tam są punkty, na przykład jest powiedzmy sto punktów i można wymieniać to na nagrody. Dobra, nie, nie. Kurde, bo nie można chyba w pracy pić, a jak sobie mam taką ochotę na drineczkę jakiegoś
Zrobić nowy.
Ale ty już, kochanie, jesteś po pracy, wszystko zrobiłaś, możesz.
dobrego. Wszystko zrobiłam już? A no to trzeba, no to akurat wypada po pracy. My poprosimy po pracy, bo już jestem po pracy. Jakiegoś takiego lekkiego, nie
Ze dwadzieścia minut w każdej pracy była, nie? Z piętnaście może nawet.
mocnego szocika kolorowego, na przykład jakiegoś kamikadze, takiego słabego. Uuu.
Proszę cię bardzo, na zdrówko.
Zdrówko widzowie. Mmm, pyszny.
Żyje.
Dobra, moi drodzy, kończymy ten film.
Ja lubię słodkie.
Dziękujemy Hula Kula za udostępnienie nam tego centrum rozrywki na nagranie filmu. Ja się z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Do widzenia! <laughs>
No, do widzenia, Monika. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, Moniko. I życzę ci dużo zdrówka przede wszystkim.